Trzy miasta. Pszczyna, Bielsko-Biała, Żywiec. Trzy różne miejsca, trzy różne placówki, trzy domy i jedna wspólna idea. Pomagać, wspierać, edukować, dawać szansę, zapalać nadzieję. Tu tętni duch tego, co w człowieku najlepsze. Tu aniołowie działają przez ludzi. Więcej i cieplej w programie Myślę, więc pomagam. Trzy miasta. Pszczyna, Bielsko-Biała, Żywiec. Trzy różne miejsca. Trzy różne placówki. Trzy domy. I jedna wspólna idea. Pomagać, wspierać, edukować, podnosić na duchu, dawać szansę, zapalać nadzieję. Tu tętni duch tego, co w człowieku najlepsze. Tu aniołowie działają przez ludzi. Od 1992 roku istnieje Pszczyńskie Koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. 90 osób jest pod jego opieką w dwóch placówkach. W Dziennym Ośrodku Rehabilitacyjno-Wychowawczym i w Świetlicy Terapeutycznej.
Ośrodek nasz jest drugim domem dla naszych dzieci. Jest przeznaczony dla dzieci, młodzieży, osób dorosłych z upośledzeniem umysłowym i sprzężonymi niepełnosprawnościami w wieku od 3 lat. W ośrodku nasi podopieczni realizują obowiązek szkolny, mają zapewnioną pełną rehabilitację, terapię psychologiczną, logopedyczną, terapię zajęciową, na bieżąco opiekę pielęgniarską i 3 lekarzy o różnych specjalnościach.
Jestem mamą 38-letniej już Agnieszki, dziecka pełnego uśmiechu, dobrej dziewczyny, która uwielbia jeździć tutaj do ośrodka. Dla mnie to jest wielka ulga, tym bardziej, że jak widać jestem już starszą mamą i coraz mniej mamy sił.
Nasz ośrodek ma same plusy, a jeden wielki minus, że jest bardzo ciasny. Nie starcza dla każdego dnia, żeby wszystkie dzieci mogły być w ośrodku, dlatego jedno musi być w domu, żeby mogło przyjść drugie. No, nie powinno się tak zdarzyć.
Tę trudną rzeczywistość lokalową trzeba przekuć na nową i lepszą. Podopieczni mają już wizję nowego domu kulejących aniołów, członkowie fundacji także. I choć różnią się te koncepcje architektonicznie, to są spójne w swym przesłaniu.
Nasze dzieci marzą o nowym domu, a my rodzice nie tylko marzymy, ale jednocześnie działamy. Przez okres od 2006 roku, kiedy dostaliśmy działkę ponad dwuhektarową z Urzędu Miasta i Gminy, do tej pory zebraliśmy 1 200 000. Nasze działania to przede wszystkim zbiórki 1%, organizacja festynu integracyjnego, koncertów charytatywnych, kiermaszy, to chodzenie po kościołach, przemawianie do parafian i wzruszanie ich. Ten dom ma być ciepły, taki jak prawdziwy dom. Tam ma pachnieć pieczonym ciastem, domowym obiadem.
Największym wsparciem naszym jest nasz własny potencjał, nasza praca i tyle, ile uzbieramy pieniędzy na sam początek, to będzie nasz największy kapitał.
Przy materialnym wsparciu ludzi i duchowym aniołów musi się udać.
Od 1999 roku działa Bielskie Stowarzyszenie Artystyczne Teatr Grodzki w Bielsku-Białej. To jedyny teatr w Polsce, który nie ma sceny, widowni, kurtyny. Ma za to o wiele więcej na swym afiszu. Projekty aktywizujące ludzi i działania wspierające tych, którzy sami nie stawią czoła wyzwaniom. Teatr Grodzki to repertuar potrzebnych i dobrych praktyk oraz pomysłów, które zwiększają szanse edukacyjne tudzież zawodowe osób niepełnosprawnych.
Już prawie 5 lat pracuję od samego początku powstania zakładu i bardzo się cieszę, że coś takiego istnieje.
Ja doceniam to, że jestem aktywna zawodowo, że nie muszę siedzieć w domu.
Praca jest czysta, wygodna, niestresująca. Byłem w wielu zakładach, a nie ma dowozu do pracy. To jest pierwszy zakład, który ma dowóz do pracy.
Reżyserem różnych projektów Teatru Grodzkiego jest samo życie i pod rzeczywiste potrzeby ludzkie Teatr Grodzki pisze scenariusze swych pożytecznych inicjatyw.
W ramach teatru repertuarowego jesteśmy teatrem ludzi, teatrem życia, gdzie sprawy społeczne mieszają się ze sztuką. Utworzyliśmy warsztat terapii zajęciowej Jesteś Potrzebny. W 6 pracowniach pomagamy osobom niepełnosprawnym przywrócić ich na otwarty rynek pracy poprzez zdobywanie kwalifikacji. Również utworzyliśmy Zakład Aktywności Zawodowej, Zakład Introligatorsko-Drukarski, w którym zatrudniamy 40 osób niepełnosprawnych i przygotowujemy do zawodu drukarz, introligator i w zakresie składu komputerowego. Oprócz tego mamy wiele marzeń i planów związanych z rozbudowaniem naszego pięknego budynku, który będzie jeszcze piękniejszy i który będzie wizytówką całego regionu.
Chcemy powołać do życia dobry dom, dom pracy twórczej, rehabilitacyjnej i edukacyjnej, w którym będzie 15 pracowni, między innymi pracownia tkactwa, pracownia chleba i ciastka, kowalstwa artystycznego, w którym będą odbywały się zajęcia. Przygotujemy 200 miejsc jednoczesnej obsługi naszych podopiecznych.
Dobrze będzie, gdy dobry dom nie będzie już w sferze planów i na makiecie, ale faktów dokonanych. Im szybciej tak się stanie, tym bardziej dobrze. Pro publico bono. W 1998 roku powstała Fundacja Pomocy Dzieciom w Żywcu. Pod egidą fundacji działa Centrum Rehabilitacyjno-Edukacyjne.
Dzieci, które tutaj przebywają, mają możliwość korzystania z terapii z logopedą, z psychologiem, z pedagogiem specjalnym, terapeutą zajęciowym. Opiekują się nimi lekarze o specjalności neurologii dziecięcej, rehabilitacji, jak również psychiatra. Jest to kompleksowa pomoc i opieka. Jest grupa dzieci, która codziennie przebywa w tej placówce i spełnia w niej obowiązek szkolny, jak również poddawana jest kompleksowej rehabilitacji.
Systematyczna praca specjalistów w centrum przynosi widoczne efekty. W tle tego rośnie dobra sława placówki.
Wiele pożytku przynosi. Dziecko na przykład w ogóle nie rusza rączką. W tej chwili praktycznie sprawność jest, można powiedzieć, całkowita. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
No po roku czasu olbrzymie zmiany zaszły w jego rozwoju psychicznym, ruchowym. No i takim komunikatywnym według mnie no jest, reaguje jak normalne dziecko. A był sparaliżowany, nie słyszał, nie chodził.
Od początku w motywację działania fundacji wpisany jest rozwój i coraz wyższy poziom świadczonych usług. Stąd pomysł rozbudowy centrum i stworzenia ogrodu terapeutyczno-edukacyjnego.
Robimy dużo, ale chcemy robić jeszcze więcej. Aby to jednak było możliwe, musimy rozbudować istniejącą bazę lokalową, powiększyć ją, utworzyć nowe pomieszczenia terapeutyczne, aby móc zaproponować nowe formy terapii. Chcemy utworzyć salę doświadczenia świata, hydroterapię, specjalistyczny gabinet do nauki chodzenia dla dzieci, specjalistyczny gabinet EMG Biofeedback. Planujemy również zagospodarować teren wokół budynku, utworzyć ogród. Oprócz walorów estetycznych będzie również spełniał funkcje edukacyjne, rekreacyjne, jak również terapeutyczne.
Kiedy pomysły rodzą się ze szlachetnych intencji czynienia dobra, dobrze wróży to ambitnym planom fundacji. Aniołów w tym głowa.
Wszystko gra na 102 i, że tak powiem, i będziemy dalej to rozkręcać.
Dzięki takim inicjatywom osoby niepełnosprawne, które są u nas zatrudnione, mogą się sprawdzać w działaniu, w życiu.
Nasi mieszkańcy im bardziej doceniają działalność tych organizacji, tym chętniej przekazują 1% swojego podatku na rzecz właśnie tych organizacji działających lokalnie na terenie naszej gminy.
Gmina Milówka ma 10 tysięcy mieszkańców. Ma też takich swych przedstawicieli w gminie, którzy z przekonaniem zapalają zielone światło aktywnym, pomysłowym, przedsiębiorczym, z inicjatywą. To też organizacje pożytku publicznego czują tu przyjazny grunt, a inni czują wymierne efekty takiego klimatu.
Na terenie gminy funkcjonuje 6 organizacji pozarządowych, które mają siedzibę na terenie gminy oraz dwie organizacje, które są spoza terenu gminy, z Bielska Białej, między innymi Teatr Grodzki. Organizacje pozarządowe w wielu sprawach nas wyręczają, ponieważ wykonują zadania, na które nie mielibyśmy możliwości ani kadrowych, ani finansowych, ani organizacyjnych. Zajmują się one między innymi sprawami dzieci niepełnosprawnych, osób niepełnosprawnych, czy też dzieci z trudnych rodzin.
Raz, dwa, trzy i...
Na ucho słychać, że nie ma w tym fałszu. Na wielu i różnych instrumentach wygrali to podopieczni Fundacji Braci Golec, która na swoim edukacyjno-muzycznym koncie ma naprawdę wielką orkiestrę dzieci, którą uczy gry na instrumentach: heligonkach, dudach, gajdach, skrzypcach, perkusji.
Żeby coś się udawało, to wiadomo, muszą być chęci do roboty, to jest po pierwsze. Muszą być ludzie, zapaleńcy, muszą być, że tak powiem, fascynaci. W 2003 roku wspólnie udało się powołać do życia to ognisko tutaj w Milówce. Z ramienia Fundacji Braci Golec pozyskujemy różne środki, żeby to wszystko pięknie mogło działać i oczywiście działamy razem z gminą Milówka, która jest też bardzo przychylna tej całej inicjatywie. No i co najważniejsze, są dzieci, są chętni. To są już takie klany rodzinne, bo i brat ciągnie siostrę, później siostra kuzynkę. Prawie setka dzieci uczy się grać.
Nie tylko na niwie artystycznej wykazują się z powodzeniem w gminie Milówka organizacje pozarządowe. W malowniczych Lalikach widzimy inny wymiar ich aktywności.
Na terenie gminy Milówka Bielskie Stowarzyszenie Artystyczne Teatr Grodzki otworzyło ośrodek rehabilitacyjno-szkoleniowo-wypoczynkowy. Ośrodek ten jest również zakładem aktywności zawodowej, gdzie aktywizujemy osoby niepełnosprawne, rehabilitujemy je społecznie, zawodowo, pomagamy im zintegrować się ze społeczeństwem. Uczą się u nas, myślę, że wspaniałych zawodów, które być może przydadzą im się w ich przyszłym życiu. Uczą się tutaj na pokojowych, na recepcjonistów, pomocników kucharza, pomocników masażysty, rehabilitanta. Na pewno bardzo są zadowoleni ze swojej pracy i myślę, że to pozwala im albo będzie im pozwalało lepiej żyć. Zatrudniamy 22 osoby niepełnosprawne, 6 osób z kadry rehabilitacyjno-obsługowej, która jest zarazem instruktorami dla tych osób. Organizujemy tu wspaniałe szkolenia, imprezy okolicznościowe. Generalnie mogą przyjechać do nas wszyscy. Dzięki takim inicjatywom osoby niepełnosprawne zatrudnione w naszym zakładzie mogą się sprawdzać w praktyce.
Wieczne dzieci, tak nazywają swoje niepełnosprawne intelektualnie pociechy ich rodzice. Z myślą o nich i o ich przyszłości budują dla nich dom, bo takim miejscem ma być ośrodek rekreacyjno-szkoleniowy, który powstaje w Bestwinie. Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Razem z Bielska-Białej działa już od 16 lat. Ma pod swoją opieką ponad 60 osób i wielkie wyzwanie przed sobą.
Można pomyśleć, że jesteśmy wariatami bożymi, ponieważ porwaliśmy się na rzeczy wielkie, na rzeczy większe niż nasze możliwości. Rozpoczęliśmy budowę domu stałego pobytu dla osób niepełnosprawnych intelektualnie, dla naszych dzieci, dla naszych podopiecznych. Boimy się, że jak nas kiedyś zabraknie, to zabraknie dla nich miejsca na tej ziemi i dlatego ten dom będzie dla nich taką oazą spokoju, namiastką domu rodzinnego, gdzie będą mogli dalej spokojnie mieszkać razem w grupie, w której się wychowywali od lat, gdzie znają się, pomagają sobie nawzajem.
Mamy solidny fundament, który udało nam się w ubiegłym roku wykonać. Na tym fundamencie będzie wystawiona konstrukcja drewniana. Nasz dom składać się będzie praktycznie z trzech takich elementów. Pierwszym takim elementem będzie duża sala widowiskowa, duża sala gimnastyczno-rehabilitacyjna, zaplecze kuchenne oraz gabinety rehabilitacyjne. Druga część składać się będzie z warsztatów terapii zajęciowej. No i ta najważniejsza część mieszkalna. W tym domu będzie mogło zamieszkać ponad 20 osób.
Powstanie tego domu daje nam gwarancję, że kiedy nas zabraknie, nasze dzieci będą czuły się tutaj bezpiecznie.
Stowarzyszenie na Rzecz Wspierania Edukacji Dzieci i Młodzieży Omnibus z Pszczyny działa na piątkę już piąty rok.
Działamy w trzech takich głównych obszarach. Pierwszy obszar najbliższy naszemu sercu to jest wspieranie szkół, przedszkoli i instytucji typu świetlice, domy kultury. Drugi obszar to jest wspieranie sportu, czyli pomagamy albo wybitnie uzdolnionym sportowo dzieciom, albo klubom sportowym, na przykład małym hokeistom w Bytomiu czy LKS-om, klubom wiejskim, mówiąc krótko. I trzeci obszar to jest pomoc społeczna. Wspieramy rodziny i dzieci w trudnej sytuacji, albo materialnej, albo zdrowotnej. Pomagamy dzieciom chorym na białaczkę, na cukrzycę, na raka. 300 tysięcy złotych, może więcej, żeśmy wydali na najróżniejsze formy tej pomocy. Na przykład kupiliśmy 10 pomp insulinowych, dofinansowaliśmy windę dla niepełnosprawnej Klaudii. Przychodzą do nas również ludzie, którzy potrzebują niewiele, na przykład comiesięczny zakup leków albo jednorazowe dofinansowanie wyjazdu dziecka na zieloną szkołę, zrefundowanie kosztów wizyty prywatnej u lekarza. Takie koszty też pokrywamy.
Stowarzyszenie Omnibus pomaga mi już od roku.
Na zasadzie, że dostaję stypendia.
O stowarzyszeniu dowiedziałam się w szkole Kamilki. Zwróciliśmy się z prośbą o pomoc, dofinansowanie jej obozów, dojazdów, trenera, zakupu sprzętów. Spotkaliśmy się tam z wielką życzliwością.
Stowarzyszenie Omnibus bardzo mi pomaga.
Także ta świetlica środowiskowa w Pszczynie działa pod egidą stowarzyszenia. Na co dzień więc i tu pulsuje dobry duch Omnibusa. Uczniowie gimnazjum nr 13 z oddziałami integracyjnymi imienia księdza Jana Twardowskiego w Bielsku-Białej zintegrowali się w dobrym pomyśle. Zamazaną dotąd okazałą ścianę szkoły zaprojektowali po swojemu. Do działań zainspirowali ich nauczyciele. Szkoła zorganizowała grafitowe warsztaty, a pomysł sfinansowali Bielski Urząd Miasta, Rada Rodziców i Fundacja Klamra z Żywca. Biedroneczki są w kropeczki, a na tym murze duże i biedronki, i ich kropki. Ściana gimnazjum przestała być już ścianą językowej rozpaczy, skrótów brzydkich, esów, floresów. Uczniowie naprawdę wzięli się do roboty i graffiti naprawdę zmieniło estetykę szkolnego budynku.
Jak się pracowało?
A bardzo fajnie, mogliśmy się wykazać, mogliśmy pokazać coś innego, a nie tylko siedzieć na lekcjach w szkole. Mogło nas też ominąć różne klasówki, sprawdziany.
Same korzyści.
<laughs> Tak, bardzo dużo.
Sprawdzian z plastyki, zaangażowania i sztuki graffiti uczniowie zdali celująco.
Wszyscy mogli się wykazać w tym graffiti, ponieważ każdy składał swój projekt, no i ta realizacja tego była na pewno połączeniem wszystkich tych projektów, które przynieśliśmy do szkoły.
Taki artyzm widoczny na murze to cegiełki wyobraźni wielu uczniów. Runął stary nieporządek. Rozchmurzył się budynek szkoły, a tak niedawno straszyło tu byle jakością, taką co to oglądających zawstydza, a szkole z patronem poetą w tle tym bardziej nie przystoi. Z pewnością nowo namalowane anioły doniosły o tej metamorfozie księdzu Twardowskiemu.
Pomysł porwał młodzież dlatego, że sami stworzyli projekt, sami go wykonali przy pomocy oczywiście profesjonalisty. I ten efekt końcowy jest zachwycający dla wszystkich.
Wszyscy wierzą, że tak ładnie długo tu zostanie. I to, co widać, nie zostanie zniszczone przez popędy językowych wandali.
Tak tu ślicznie, co zrobisz, jak pomarzą?
No, byłbym bardzo zły, bo w końcu włożyliśmy w to bardzo dużo zaangażowania.
Mogliby to popsuć, no ale może uszanują to, co myśmy zrobili.
Masz taką nadzieję czy przekonanie?
Znaczy mam taką nadzieję.
Nie ulega wątpliwości, że szkoła wypiękniała. Jej wizerunek nabrał nowych barw, tak jak poezja księdza Twardowskiego sprayem tu malowana.
Pomysł ten skumulował w sobie parę czynników. Przede wszystkim zrealizowaliśmy i osiągnęliśmy cel edukacyjny, cel wychowawczy. Udało nam się zainspirować młodzież do twórczej pracy, do spędzania wolnego czasu w inny sposób niż być może są do tego przyzwyczajeni.
Ładnie jest i żeby tak długo ładnie było, by do grzechu mazania nikogo nie skusiło. Przydałaby się więc warta anioła stróża z wierszy księdza Jana, bo warto tego strzec.
Taki sposób aktywizacji młodzieży jest niezwykle pożyteczny i my dorośli powinniśmy dbać o to. I jako Bielskie Stowarzyszenie Artystyczne Teatr Grodzki promujemy takie działania i działania organizacji pozarządowych, a tutaj w szczególności działania Darka Paczkowskiego z Fundacji Klamra z Żywca. Projekt, który my realizujemy, promując tego rodzaju działania, Twoje miejsce, Twoje organizacje, w ramach programu operacyjnego Fundusz Inicjatyw Obywatelskich jest doskonałym przykładem tego typu działań.
Pełnoletnia placówka w pełni zaangażowana w swoją misję i nie do zastąpienia. 18 lat pracowitego życia ma za sobą specjalny ośrodek edukacyjno-leczniczo-rehabilitacyjny dla dzieci niewidomych i niedowidzących w Rudołtowicach koło Pszczyny. Placówka, w której przebywają dzieci z całej Polski, mające oprócz wady wzroku upośledzenie umysłowe czy ruchowe. Ośrodek ten to szkoły specjalne, zespół rewalidacyjny oraz internat. Korzysta z niego 45 dzieci.
Jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś z nami.
Dobrze, że jest takie miejsce na ziemi, w którym Nikoli, Natalii, Tomkowi i innym dzieciom z wadą wzroku i poważnymi upośledzeniami umysłowymi czy ruchowymi poświęcone są czas i uwaga.
Witam. Dzień dobry, Weronika. Cześć. I został nam nasz Sławuś. Hej, teraz przywitamy Ciebie. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś z nami. Co by to było, gdyby cię nie było? Co by to było? Dzień dobry, Sławek. Dzień dobry, ty się pięknie witasz.
Dzieci mają możliwość realizacji obowiązku szkolnego na etapie rocznego przygotowania przedszkolnego, szkoły podstawowej i gimnazjum.
Również dzieci mogą uczestniczyć w zajęciach rewalidacyjno-wychowawczych. To są dzieci z upośledzeniem głębokim. Oprócz realizacji obowiązku szkolnego zapewniamy dzieciom opiekę medyczną 24-godzinną. Dzieci uczestniczą w zajęciach z zakresu logopedii, tyflopedagogiki, orientacji przestrzennej, dogoterapii, rehabilitacji ruchowej.
Najmłodsi wychowankowie mają 4 lata, najstarsi 25. Niektórzy dowożeni są tu codziennie, jak bliźniaczki Ola i Michalina. Inni mieszkają w tutejszym internacie.
Podoba mi się tutaj. Oceny mam różne. Piątki, piątki, szóstki.
To ty jesteś taka Anka Prymuska.
No.
Miło jest w ośrodku?
No.
Chętnie tu jesteś?
No.
Chętnie tu przebywasz?
No.
Ja rozumiem, co on mówi. On mówi, że bardzo tutaj lubi chodzić, w domu się bardzo nudzi, tu się zbyt nie bawimy. To powiedział, tylko on bardzo niewyraźnie mówi i uczymy się.
Dzieci czują się tu dobrze, bo i dobry stosunek do swojej pracy mają ich opiekunowie.
Pracujemy sobie bardzo powoli, dokładnie, do każdego dziecka podchodzimy, tłumaczymy wszystkim, co należy robić.
Tu bez cierpliwości anielskiej ani rusz nie dałoby się pracować.
No niestety.
W ośrodku od roku stosowana jest alternatywna komunikacja. Wiele dzieci przecież nie mówi, wiele niewiele rozumie. Gesty, obrazki, piktogramy to baza tej nowej metody.
Czy jesteś dzisiaj smutna? I buzia jest skierowana w dół. No, ja widzę. Uśmiechnięta, tak? Widzę uśmiech na buzi, to ja Oli też rysuję. Tak, Olka, choć ja ci potem pokażę wszystko. Oli rysujemy ładny uśmiech. I proszę, Ola podjeżdża do tablicy i spróbuję popatrzeć. No ja wiem, ja ci rysuję wszystko. Proszę. Ola, widziałaś? Trzeba dotrzeć do tych dzieci. Tak, misiaky mówi. I znaleźć z nimi jakiś język, po prostu wydobyć ich z tego świata takiej no niemocy mówienia, komunikacji.
Miśka została, tak?
Sukcesem jest to, że te dzieci się cieszą z tego, że mogą się z nami porozumiewać i że my to widzimy. Że z zewnątrz dostajemy głosy od rodziców, że dzieci z większą chęcią chodzą do szkoły i że mogą nam swoje potrzeby, takie najprostsze czasami, przekazać.
Równolatkiem ośrodka jest Łukasz. Z pełnoletnim Łukaszem śpiewająco można porozumieć się werbalnie. Lubi muzykę, lansuje swoich idoli.
Co lubię w domu słuchać? Mogę powiedzieć?
Możesz.
Norbi!
I czego jeszcze?
Tylaf.
A potrafisz nam zaśpiewać kawałek?
No.
To zaśpiewaj.
A kobiety są gorące.
Gorąco się na sercu robi na myśl, że jest taki ośrodek, w którym podopieczni czują się śpiewająco dobrze. I dobrze im tam, jak nigdzie indziej.
Mariuszku, założę ci teraz okulary. Zobacz, to są twoje okulary. Tak, weźmiesz je sam i założymy, polecą do góry najpierw. My się tak bawimy w zakładanie okularów. I już wylądowały na nosku i teraz będziemy patrzeć.
Organem prowadzącym placówkę jest Polski Związek Niewidomych, Okręg Śląski. Finansuje ją Starostwo Powiatowe w Pszczynie. Czasami wspiera PFRON. Za opiekę długoterminową dzieci płaci Narodowy Fundusz Zdrowia.